Wiele osób pewnie sobie zadaje pytanie, kto jest najlepszym skoczkiem narciarskim w Polsce. Ktoś pewnie powie, że Adam Małysz, Kamil Stoch, może inny jeszcze zaszaleje i powie, że Marusarz albo Fortuna. Każdy ma swoją opinię. No ale jednak najczęściej toczy się ta bitwa pomiędzy Małyszem i Stochem, no bo jednak to oni zdobywali medale Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich, zdobywali kryształowe kule. Ale jednak zdecydowałem dzisiaj połączyć do jednego uniwersum wszystkich zawodników w historii polskich skoków narciarskich, którzy zdobywali medal Mistrzostw Świata, Mistrzostw Świata w lotach, Igrzyska Olimpijskie. Indywidualnie, no bo drużynowo by się ich trochę nazbierało jeszcze z Maćków Kotów, Stefanów Huli, no a jednak oni indywidualnie nie osiągali sukcesów, chociaż fajnie, aby to byłby Stefan, bo ja dalej uważam, że go okradli jak Kamila Stocha z Pjongczangu. No ale niestety honorowo go znaleźć się nie da. I dzisiaj zdecydowałem, że zadecyduję, zobaczymy, kto będzie najlepszym z Polaków w historii polskich skoków. Siemanko, witam bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Wiem, że pewnie dużo osób chciało karierę Brankersa, no ale 3 tygodnie już do świąt wielkanocnych i uważam, że to już trochę nie ma sensu, bo za 3 tygodnie, za 2 koniec sezonu i moim zdaniem to się i tak nie opłaca. Aby to jeszcze byłoby w połowie lutego jak najbardziej, ale no cóż, tak wyszło. No jak widzicie, mam tu wszystkich zawodników. Jest Stanisław Marusarz, no i dlatego, że skakał w starszych latach, to też ma styl H, taki H, styl klasyczny, więc jestem ciekawy, bo rzadko na nim skacze. Jest i Dawid Kubacki, jest i Kamil Stoch, spróbowałem ich odwzorować jak najlepiej się tylko da. Jest i Adam Małysz, jest i Piotrek Żyła, proszę bardzo. Jest i Wojciech Fortuna, może ktoś powie, że niezasłużenie, ale jednak medal olimpijski ma. I Piotr Fijas, medal Mistrza Świata w lotach zdobyty. No a jak takie Mistrzostwa Polski największych legend, no to zróbmy te sobie Mistrzostwa Polski na Wielkiej Krokwi. Zapraszam na taki bardzo szybki, no ale jednak dość ciekawy odcinek i zobaczymy, kto według moich umiejętności w grze Fine Ski Jumping okaże się najlepszym Polakiem w historii tej dyscypliny. Wieje w plecy, bardzo fajna pogoda. No i mamy 7 zawodników na starcie. Rozpoczyna to Piotr Fijas oczywiście. No i zobaczymy. Dawno na Wielkiej Krokwi nie skakałem. Ostatni raz chyba w karierze Brankersa. No i zaczniemy to naprawdę fajnym skokiem, bo za 140 metr. 148,5 metra. No i prowadzenie już nota 164-punktowa. Brawo. Zobaczymy, jak odpowie na to Wojciech Fortuna.
Mistrz olimpijski Sapporo. No na Zakopanem może nie skakał jakoś świetnie, no ale jednak medal olimpijski ma. O Jezu, oj, to nie będzie dobra próba. Niestety, jeszcze, że trafił na złe warunki, no to jednak nie pomogłem Wojciechu Fortunie, 134,5 metra, to czy odległościowo nadal dobry skok, no ale jest to 20 punktów straty do Piotra Fijasa. Jest dobrze. No a teraz nasza wielka legenda, Adam Małysz, a specjalnie kamerę mu pokażę, wielka legenda Wielkiej Krokwi. Jest Elana, jest Red Bullek. No trzeba daleko polecieć, no i to będzie dobry skok. Chociaż może nie aż taki jak Piotr Fijas, no ale w warunkach trudnych. 140 metrów, 12,5 punkta rekompensaty, miejsce drugie. No ale z małą stratą do Piotra Fijasa, została nam czwórka, zamknie to skoczek, który przecież ma nazwę tej skoczni, czyli Stanisław Marusarz, Piotr Żyła. Ojej, jak agresywnie. No w sumie taki Piotrek jest, no ale nie leciał tak nisko nad zeskokiem, bo nie da się nad Zakopanem, bo jak będziesz leciał nisko nad zeskokiem, to nisko i krótko poleci. 138,5 metra, miejsce trzecie. Szczerze, jakbym tak zamienił Piotra Fijasa z Piotrem Żyłą i Adama Małysza z Piotrem Żyłą i byłby pierwszy Adam, drugi Piotrek, trzeci Fijas, to by się wszystko zgadzało. Na razie chyba tylko czwarte miejsce Fortuny się zgadza, jeżeli chodzi o umiejętności. Kamil Stoch. Oglądam to po kwalifikacjach w Oslo. No czuję, że będzie bida i straszna. A teraz piękny skok Kamila. Będzie drugi, tak mi się wydaje. 143,5. Tak jest. Jest drugi. Nadal Piotr Fijas na prowadzeniu, a zostało nam dwóch skoczków. Marusarz i Kubacki. No wiem, że to taki dziwny odcinek dzisiaj, no ale <laughs> jednak nic nie poradzę. Będzie, wydaje mi się, takie bardzo podobne odcinki do końca sezonu i trochę taki sezon ogórkowy się zacznie, czyli wstawienie tak filmów nie aż takim bardzo szybkim tempie co 2 dni, albo co 4, może co 2 tygodnie. 138,5 metra teraz Dawida. Miejsce czwarte wyprzedził Piotra Żyłę i Wojciecha Fortunę. No ale tak samo jak Wojciech i Piotrek nie przeskoczyli 140 metrów i kończy to Stanisław Marusarz. Cały na zielono. No to zobaczmy, jak sobie poradzi Stanisław.
No i na swojej skoczni jego imienia skacze świetnie, 146,5. No i miejsce trzecie. Na razie prowadzi Piotr Fijas, drugi Kamil Stoch, trzeci Stanisław Marusarz. No jest ciekawie. No, teraz mamy Wojciecha Fortunę, który rozpoczyna nam tą drugą serię. No ten jego pierwszy skok fatalny, no ale moja wina. Trochę nie pilnowałem pozycji w locie i wyszło jak wyszło. No ale może w tym drugim skoku będzie lepiej. No będzie lepiej. 134,5 było w pierwszym skoku. Szkoda, że wieje w plecy, ale jednak na szczęście i tak na tej skoczni da się skakać 140. Uważam, że trochę ta skocznia za łatwa jest czasami i bardzo dziwna profilowo. Jak ktoś oglądał Puchar Świata Widzów w tym sezonie, to widział, jakie jaja były na tej skoczni. Teraz Piotr Żyła, który też jakoś wielkiej krokwi nie lubi, gdyż ani tu na podium razu nie stanął, chociaż miał pojedyncze lokaty w top 10. No i chyba teraz przegra z Wojciechem Fortuną. 137 metrów, a proszę, przegrał. Jest drugi Piotrek. No ale jednak w porównaniu do Piotrka i Wojtka Fortuny, Piotrek nie ma tego co Wojciech Fortuna, czyli medalu olimpijskiego. W ogóle nie wiem, dlaczego Piotrek fatalnie czasami wychodzi na tych igrzyskach. Nie wiadomo znikąd, ma dobrą formę i nagle ta forma się totalnie mu gubi. Może we Włoszech jak będzie, to się to zmieni. Dawid Kubacki. No i to nie będzie chyba prowadzenie, 136 metrów. Udało się jednak, udało się wyprzedzić Piotra Fijasa, Wojciecha Fortunę? Nie, ex aequo są. No dobrze. No a teraz Adam Małysz. A specjalna, dobra, miałem mu belkę obniżać, no ale dobra. Adam Małysz takich rzeczy nie robił, bo jeszcze skakał w czasach, gdy tych belek nie było. Chociaż oni chyba to wprowadzili w sezonie 2009-10, więc jeszcze spokojnie tę belkę dało się obniżać. 136 metrów, teraz Adama i jest prowadzenie. Zrobimy to przy Kamilu Stochu, bo wiemy, że Kamil lubi obniżać sobie belkę. No niestety przy czasach Stanisława Marusarza i Piotra Fijasa tego nie było. Chyba nie było nawet takiego czegoś jak belka, tylko oni po prostu zjeżdżali z tych progów na górze i skakali. Ale jednak tam wtedy były inne skocznie. Jest Stanisław Marusarz, o, to będzie daleki skok. Za 140 metr, piękna próba. 145 metrów, no absolutna deklasacja, o prawie 20 punktów wyprzedza Adama. 19,4, a my mamy Kamila Stocha i decydujemy się na pokerową zagrywkę. Obniżamy belkę dla Kamila. Specjalnie dla niego. No to zobaczmy, jak to wszystko wyjdzie.
No i ojeju! Boże, nie wylądowałem Kamilem. Kamil, przepraszam. Przepraszam, Kamilu. No jakby to ustał, no to on by to prowadził, no ale niestety. Kamil zamyka tabelę, bo upadł. I Piotr Fijas, który zaczynał zawody i je kończy. Zobaczymy, czy wyprzedzi Stanisława Marusarza. Chyba nie. 140 metrów. Nie starczy. Piotr Fijas jest drugi. A na podium jeszcze mamy Adama Małysza, więc bardzo stary, można powiedzieć, tercet na podium. No, wygrywa skoczek, który w świętej pamięci, który ma nazwisko. Jest patronem tej skoczni. Drugi Piotr Fijas, trzeci Adam Małysz. No jak widzicie, siódmy Kamil, no ale jednak pewnie jakby to ustał, to by pewnie ten konkurs wygrał. Ale tak to wszystko wyglądało według Fajński Jumping i moich umiejętności. Stanisław Marusarz to najlepszy Polak w historii skoków narciarskich. Czy tak jest? Może w latach, może w XX wieku jak najbardziej, ale w XXI uważam, że jest to Kamil i Adam razem. Tu ciężko ich podzielić, bo jednak obaj mają inne osiągnięcia, jeden jest w nich lepszy, jeden jest w nich gorszy, ale tak wyglądał ten odcinek. Widzimy się w poniedziałek, prawdopodobnie może z jakiejś innej gry. To już się zobaczy, ale jedno jest pewne, że ten odcinek teraz się kończy. Do zobaczenia i siema.